Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Fortnite. Znowu coś tu się zmieni, chcecie jakaś gra rankingowa, coś, ale my sobie gramy, gramy. Ja potem popatrzę albo poczytam tutaj, albo mi napiszcie w komentarzach, czy warto, czy nie warto, prawda? Ale na razie sobie zagrajmy, zrelaksujemy się. Wydaje mi się, że coś tu się zmieniło, no na pewno się coś zmieniło, bo jakaś tam aktualizacja, coś się pobierało znowu z Epika, więc tutaj gramy od razu i chcę z wami tutaj poznać. Mam nadzieję, że nie będzie nic się cięło, mam nadzieję, no ale wiecie, jak to jest nowe włączenie, nowe uruchomienie gry po jakiejś aktualizacji, to może być różnie, ale to za chwilę się dokładnie okaże. I co, start, nie start? Jest. Dobra, no się musi powczytywać wszystko, ale chyba wszystko jest ok. Ja oczywiście biegam jak szalony, żeby tutaj jak najbardziej płynnie ta gra zaczęła chodzić. Przynajmniej wierzę, że to coś daje. Taką mamy wiarę, słuchajcie. Dobrze, że chociaż jakąś, nie? Tu żadnej tutaj nic dziwnego, innego nie widzę. Jakie sobie wybierzemy miejsce? Ten mój ulubiony rynek? A weźmy. Czemu by nie? Czemu by nie? Zobaczymy. No i fajnie, już mamy ostateczne odliczanie, słuchajcie. Już mamy pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i go, lecimy. Oczywiście dziękujemy kierowcy busa. Kultura przede wszystkim, słuchajcie. Kultura przede wszystkim. No i tak chyba już. <laughs> To chyba będzie optymalnie. <clears throat> Dobra, lotnie już mamy. Tam ktoś na te cztery wieże chyba leci, więc damy sobie spokój, chociaż... No dobra, czyli dajemy spokój. Atakujemy tu. Też ktoś jest, ale będziemy pierwsi. O nie! Ale wtopa! Dobra, szybko, szybko jakąś broń. Amunicja fajna, fajna, ale ja chcę broń. Co jest, tu nic nie ma.
Ktoś ma przed nami broń, niestety. Fu, udało się. No, powiedzmy, że to nie był za dobry przeciwnik, bo ja faktycznie nie zachowałem się tutaj jakoś mega profesjonalnie, ale najważniejsze jest co, słuchajcie, że się udało, że się udało, że mamy tą pierwszą likwidację. Okej, skrzyneczka. To fajnie, oczywiście sobie to na pewno biorę, biorę, biorę. Póki co na razie może być to. Dobra, wypijemy sobie i zużyjemy te fontanny obfitości, tak? Bo tu zaraz czuję dym. Ja wiem, że to tak trochę fontanna obfitości na życie tracić. No to nie, no co to takie... Jak tak można, słuchajcie, od kiedy on gra? No ale czasem uważam, że warto, tak? Bo za chwilę czu- czuję, tak, że za chwilę to może być jeszcze mimo wszystko bardzo gorąco. I może nam te trochę życia zabraknąć. Tam jakieś strzały. A no, widzicie, teraz dają małą. <laughs> I byłoby sto sto, nie? Dobra, pijemy, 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 żeby mieć właśnie sto sto. Słuchajcie, myślę, że w miarę jest spokój. Żadnej strzelby nie mamy. Spróbujemy, spróbujemy tutaj zdobyć. Ja czuję, że gdzieś tu jeszcze wróg się, wróg się czai. Słuchajcie, może tak na raty. To jest też wbrew pozorom, ja nie przepadam ze snajperkami. Dlaczego wbrew pozorom? Nie, po prostu ja jej nie lubię. O ty!
No, bardzo dobrze używa katany, słuchajcie. sześćdziesiąte czwarte miejsce, no nie ma się specjalnie czym chwalić, ale likwidacja była. Gramy jeszcze raz. Zobaczymy, jak pójdzie nam w kolejnym meczu. Trochę żałuję, trochę żałuję, bo kurczę, on chciał tak nas na shota i o ułamek sekundy, jakbym wcześniej zauważył, to słuchajcie, mógłbym go ściągnąć, tak? Mógłbym przynajmniej te jeden, dwa strzały szybciej trafić, co spowodowałoby oczywiście jego klęskę, a mój triumf. No ale jest jak jest, słuchajcie, jest jak jest. Po prostu lecimy dalej. Okej, jakie by miejsce teraz sobie... No to tu mamy złote od razu. To lecimy, to lecimy. Jakaś taka dziwna ta broń. <laughs> O, ona taki... O! Takie trochę namierzanie, nie? Czy mi się wydaje, słuchajcie. Ciekawe, ciekawe. No fajnie, mamy przyspieszenie, już tylko piętnaście sekund. pięć, cztery, trzy, słuchajcie, dwa, jeden. Lecimy! Ściągamy. No, zakładam, że będzie ostro, słuchajcie, zakładam, będzie ostro. Myślę, że to będzie drugi, tak patrzę po czasie. Wiecie, znacie już, ja już tyle razy to mówiłem. Nie chcę za długich tych odcinków, oczywiście nie chcę też bardzo krótkich. Myślę, że tutaj jeszcze jeden zagramy, czyli to będzie nasz ostatni, że tak powiem, mecz dzisiaj. O, ale mam nadzieję, że nie będzie to krótki mecz. Dobra, dobra, jakaś broń, jakaś... No nie bardzo, no. Taka snajpereczka porządna, no fajna, fajna, ale na pewno nie na krótki dystans, jakby nas ktoś tu zaatakował, no to już o wiele lepiej. Kto to strzela? Pijemy, słuchajcie. Alkoholizm straszny, pijemy.
Jak on to zrobił? On z dołu? Chyba z góry. Chyba tak, słuchajcie. A ja tu spodziewałem się z boku. Zupełnie nie pomyślałem, że ktoś z góry może nas zaatakować. No nieźle. Szybko tutaj rozbijam, słuchajcie, żeby chociaż trochę podreperować swoje zdrowie. Jesteśmy jakby w wytwórni z tego, jak ja to mówię, soczku. Zresztą tam na K jakoś się mówi, ale ja tam... Co mnie obchodzą ich nazwy, słuchajcie. <laughs> Ja mam swoje. Słowotwórstwo musi być, prawda? Słuchajcie, tam jest jeszcze trzeci, prawda? Dobra, jednego mamy, ale jest jeszcze trzeci. Wow! Chodu! Słuchajcie, uciekamy! Aaaa! Mają nas. Słuchajcie, wiecie co? Mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale ten odcinek faktycznie będzie taki krótszy. Wiecie co, bo jest taki ten... Ile to tam już trwa, widzę tutaj na zegarku jakieś jedenaście minut. Wiem, że to jest bardzo krótkie jak na nasz odcinek, ale faktycznie, słuchajcie, jakbyśmy teraz zagrali długo, to byłby taki naprawdę, wiecie, prawie czterdziestominutowy odcinek. No nie chciałbym takie robić. Wiem, że takie są słabe, zjadliwe. Też widzę w statystykach, że nie bardzo chce się wam takie oglądać, jeżeli kilka takich było, więc myślę, że zakończymy sobie tutaj ten odcinek. No i ja od razu oczywiście zachęcam na kolejny odcinek, ale zanim jeszcze, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie subskrypcję na kanale, na dole przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, łapeczka w górę, jakiś komentarz pod filmem, będzie mi naprawdę, naprawdę bardzo miło. No to taki króciutki odcinek, słuchajcie, na chwilę relaksu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!